Cześć, nazywam się Dominik Duda, jestem trenerem koszykówki. Zapraszam Was na ósmy trening nagrywany dla Żuławskiego Ośrodka Kultury i Sportu. W dzisiejszym treningu przejdziemy tradycyjnie rozgrzewka, część główna i zakończenie. Zapraszam. Dzisiaj na rozgrzewkę będziemy wykonywać izometryczną pompkę oraz plank. Jedno i drugie po minucie. Jeżeli byłoby tak, że zmęczą Wam się ręce lub ciało i nie dacie rady wytrzymać całej minuty, nic się nie dzieje. Przygotujcie sobie zegarek, stoper, może być nawet w telefonie. Jeżeli poczujecie zmęczenie, zatrzymajcie czas, odpocznijcie chwilę i wróćcie na tyle, ile dacie rady, tak żebyśmy łącznie wytrzymali minutę. Najpierw zaczniemy w podporze przodem, czyli właśnie w izometrycznej pompce. Ciało wyprostowane, pozycja do pompki, kręgosłup prosty i utrzymujemy tak minutę. Następnie również minutę będziemy wykonywać wspomniany plank. Jeżeli macie twarde podłoże, możecie wziąć jakiś ręcznik, matę, cokolwiek, żeby było Wam przyjemniej pod łokciami i również utrzymujemy minutę pozycję planku. Również plecy proste, ciało napięte i trzymamy tak minutę. Teraz przejdziemy do kolejnego, bardziej zaawansowanego sposobu kozłowania. Potrzebujecie mieć przed sobą jakąś ścianę, którą będziecie mogli dotykać. I pierwsze, co będziemy wykonywać, to będziemy zmieniać kozły z ręki do ręki. Zmiany będziemy wykonywać przed sobą i za każdym razem po zmianie dotykamy ściany. Czyli zaprezentuję, jak ma to wykonać. Wykonujemy takich zmian 20. Staramy się mocno, nisko kozłować, staramy się nie patrzeć na piłkę, po to dotykamy ściany, żebyśmy właśnie mieli inny bodziec, mogli podążać za ręką. Następną zmianą będziemy wykonywać tylko zmiany pod prawą nogą, tam i z powrotem. Dajemy sobie stopę do przodu, jesteśmy w wykroku i to samo 20 zmian pod prawą nogą. Następnie wykonujemy pod lewą nogą.
Po 20 zmianach przechodzimy do ostatniej zmiany, czyli zmiany za plecami. Najcięższej zmiany. Musimy być dosyć blisko ściany, żeby móc ją dotknąć. Jeżeli będziemy mieli jakikolwiek problem z panowaniem nad piłką, zacznijmy sobie najpierw od zrobienia dwóch kozłów prostych, czyli dwa kozły proste, zmiana za plecami, dotykam ściany. Dwa kozły proste za plecami. Cały czas pracujemy w ten sposób. Jeżeli wychodzi nam coraz lepiej, możemy mieć jeden kozioł podporowy. Cały czas dotykamy ściany. A jeżeli nam to wychodzi bardzo płynnie i bardzo dobrze, robimy to bez żadnych kozłów podporowych. Za każdym razem zmiana. Dziękujemy, że byliście z nami na tym treningu. Zostańcie w domu z Żokisem.